Cześć wszystkim, w końcu jest pogoda, jest słoneczko, można wziąć się do roboty. Właśnie wybieram gnojowicę. Dlaczego z tej strony? No to teraz krótki urywek wyjaśniający. No właśnie, zamiast tutaj robić jakieś dziury w kratach, kombinować, poszedłem za radą widzów, bo zawsze warto się skonsultować i na pewno ktoś zawsze fajnie doradzi, że lepiej jest po prostu wyjąć ruszta. No, w tej sytuacji trzeba było wyjąć dwa ruszta, żeby włożyć to mieszadło, no bo tam trochę było ciasno, żeby podjechać tym ciągnikiem. Generalnie trzeba było wyjąć dwa i wtedy dopiero udało się elegancko rozmieszać ten towarek. I właśnie wybieram z tej strony, żeby tam, tam już jest z tamtej strony, z tyłu rzadkie, bo zawsze z tyłu były wybierane, to teraz w drugim kierunku, żeby te rzadkie wszystko z tej rury łączącej te dwa zbiorniki wypchało. No i mam nadzieję, że się uda, bo e, już wcześniej tutaj mieszałem i jak wybierałem z tamtej strony, to było też przytkane, że w pewnym, do pewnego momentu szło i później się zatrzymało. A teraz jak wybieram drugą stronę, to widzę, że fajnie wszystko mi stamtąd płynie i także jest nadzieja, że wy-, uda się wybrać. No to co? Zaciągamy i jedziemy na pole. Pełna beczka zatankowana, no to w drogę. Trzeba ją gdzieś wylać. Powiem wam, że w tym tygodniu, jak widzicie, deszczu mnie nie żałowało. Padało od wtorku, śro-, przez środę, czwartek i piątek. Dopiero dzisiaj to jest taki piękny, ładny, słoneczny dzień. A tak to praktycznie lało. Tutaj zaraz dojedziemy. O, pierwsza działka, którą podlewałem, tylko tak konkretnie, bo doszła mi tutaj dzierżawa niespodziewanie, pół hektara obok tej lucerny, która była siana.
A resztę wożę na te łąki tak zwane ptaszkowe, bo to będzie tak później koszone, to nie ma problemu, że tą gnojowicę tak późno tutaj zastosuję. No i co, wracając do pogody. W poniedziałek udało mi się fajnie wykorzystać cały dzień, bo rozwiozłem obornik na sześć, sześć hektarów na te dwie działki, co mi zostały, i jeszcze nocą do północy udało mi się przyorać. Nic nie nagrywałem, no bo skupiłem się na tym, żeby po prostu się wyrobić przed tymi zapowiadanymi opadami. No i na szczęście się udało, ale parę zdjęć zrobiłem i wam wrzucę z tej akcji. Generalnie około trzydziestu pięciu rozrzutników tytanów poszło przez dzień. Fakt faktem, że to wszystko było na gromadkach już na polu. No to dużo ułatwiło sprawę. No i cóż, no też sam zostałem z tym, bo, bo tata miał wyjazd, także sam musiałem sobie ładować i rozwozić. Ale jak wspominając, na polu, na miejscu nie było to wielkiego problemu. Dało radę się ogarnąć. Zaraz rozleję tą beczkę i podejdziemy, zobaczymy, jak wygląda ta lucerka, bo tutaj e, no ta życica westerwolska e, miała być jednoroczna, ale widzę i w tym roku fajnie daje. No generalnie mi to nie przeszkadza. Zawsze tej masy będzie troszkę więcej. E, no i jakościowo też ta, ta życica jest fajną trawą. No także cóż, no zobaczymy, jak to wyjdzie, jak z tą lucerną wyjdzie. Generalnie ją widać, jest, ale jeszcze podejdziemy, zobaczymy, co tam w ogóle w trawie piszczy. No to jesteśmy na tej lucernie, tutaj powinna być lucerna. No i gdzie niegdzie jest. Tutaj generalnie jest taki problem, że może być jej lekko za mokro. Ta działka ma to do siebie, że lubi wilgoć trzymać, ale mimo wszystko jeszcze, tak jak widzicie, ona jest, ona rusza, powinna, powinna się wybić. No tutaj ta życica jeszcze w tym roku mocno ją przygłusza, ale myślę, że to już jest ostatni jej sezon. Zobaczymy, jak nie, to będzie tutaj po prostu e, skasowane, będzie tutaj orne z powrotem. E, I, i tyle, no jak ta lucerna się nie dotrzyma, a zasieję ją gdzieś indziej. Będę w innym terminie próbował siać, troszeczkę inaczej i bardziej w czystym siewie. Mniej tej życicy, bo widzę, że poszło jej za dużo trochę. No i jakieś ona warunki miała. O, zobaczcie tutaj, jak jest mokro. Tutaj jest normalnie woda. I tu jest problem właśnie na tej działce główny z tą wodą. I temu ta lucerna mogła wyniknąć. A pomyśleć, że nie tak dawno jeszcze tu były grunty orne. Siało się tutaj kukurydzę, jęczmieniary nawet. No. A co większe opady, trochę więcej deszczu, no to zobaczcie. Gdzie dołeczek, tam jest ciekawie.
No właśnie. Ale ogólnie nie jest źle. Na pewno plon będzie fajny w tym roku, może nie lucerny, ale chociaż trawy. No jak widać, z warsztatu już wyjechała ładowarka, tylko że nie wszystko zostało zrobione. Na razie była wstawiona przekładnia kątowa i nowa pompa. Jest wyjęty siłownik od wspomagania, to znaczy od poziomowania, i on jest na regeneracji. Już właściwie regenerację skończył, tylko czekam na montaż plus tam inne pierdółki. Już będzie kompletnie. Grunt, że na razie pracuje, ale zobaczcie, tutaj ciekawy temat został po tej ładowarce, czyli pompa. Ona jest w pełni sprawna, tylko tutaj na wałku może tego nie widać. I tutaj ciekawe, czy będzie widać na tej ośce, że frezy są mocno zjechane. One powinny mieć kształt przekroju na trapezu, a już jest tylko, tylko i wyłącznie trójkącik i to biedny, dlatego właśnie trzeba było wymienić. O, już włączę latarkę, może będzie lepiej widać. Tak to mniej więcej wygląda. No w ośce, wierzcie na słowo, też są frezy poddarte, także do ładowarki to za bardzo nie mogłoby funkcjonować, dlatego trzeba było wymienić. I została całkiem w pełni sprawna pompa. I ja mam na nią plan. Otóż już od dłuższego czasu chodzi mi po głowie łódka, patelnia od ciężarówki, wózek doli do tego. No i oczywiście, żeby miał własną hydraulikę. No to zostanie tylko dołożyć do tego rozdzielacz i jakiś zbiornik na olej i już wszystko będzie, można powiedzieć, działać jak należy. Także już pompa jest dosyć fajnie o dużym wydatku, także szybko by powinna wywracać. Dlaczego taki pomysł? No bo ceny takich patelni, no mówiąc to kolokwialnie, jak to tam chce, naczepa, wywrotkę od tira, patelnia, łódka, jak to uważa, tak niech nazywa. No już od piętnastu tysięcy w górę można kupić coś fajnego, gdzie za taką objętość i za taką ładowność i wytrzymałość e, przyczepy jakiejś ciągnikowej trzeba byłoby liczyć około stu tysięcy, także różnica jest drastyczna. No może tutaj minusem jest to, że ten wózek doli trzeba będzie dorobić. E, no i nacisk ten na tylny oś to nie jest tak jak w skorupie. No ale coś za coś, no wiadomo, że tutaj głównie taka przyczepa to będzie e, transport e, z pól na gospodarstwo, z gospodarstwa na pola, a niekoniecznie w teren. Także jak gdzieś do pryzmowania, szczególnie obornika, trzeba będzie szukać miejsc suchszych. E, no cóż, no coś za coś, wiadomo, nie ma rozwiązań idealnych, jednakże cena kusi i, i myślę, że w bliższej czy dalszej przyszłości coś takiego zechcę zrobić. Dlatego też nie ma co wyrzucać tego towaru. Na pewno się przyda.
Ale przejdźmy do bardziej, można powiedzieć, bliższych planów na przyszły tydzień. Chcę dorobić tutaj do tego rozsiewacza nadstawki dwadzieścia pięć centymetrów, tutaj dwa na jeden wymiary, czyli równo jak ciął pięćset litrów, żeby trzy big bagi wrzucać, żeby trochę szybciej te rozsiewanie nawozów na kukurydzę mi przebiegało. No jest do obsiania, nie ukrywając, trzydzieści hektarów, także troszkę trzeba tych worków się nawozić, a jak będzie większy rozsiewacz, no to wiadomo, będzie to szło dużo szybciej. No cóż, no jaki jest plan na wykonanie? Generalnie wymiary tutaj jest dwa jeden na sto dwa bodajże, ale żeby materiał fajnie wykorzystać, winkielki po sześć metrów długości, będzie to uproszczone do dwa na jeden wymiaru. Tutaj no wiadomo, deczko jak będzie brakować, nic tu się nie stanie, nikt z tego strzelał nie będzie. No i tak, winkiel na dole, ramka z winkla, na słupkach z winklowych i ramka u góry, w środku blacha, nic bardziej prostszego. No wiem, że można z desek zrobić dużo szybciej, czy też z płyty O S B, jednakże tutaj no takie e, wykonanie ze stali będzie dużo trwalsze. No już materiał zakupiłem, także tutaj te winkle to e, gdzieś około sto pięćdziesiąt złotych, chyba dwa sześciometrowe kosztowały. Już mam pocięte na dwumetrowe kawałki, także prawie że gotowe. Tylko rogi dopasować do spawania. No i ta blacha, arkusz blachy niecałe dwieście złotych, do tego puszka farby, także no w summa summarum e, w czterysta złotych temat się zamknie. Lampy mam do oświetlenia, od razu dołożę, także będzie fajny rozsiewacz. I takie plany na przyszły tydzień, nim te pola obesną, bo ja broń Boże nie narzekam na opady, fajnie, że popadało, fajnie, że zdążyłem już pola przygotować. Teraz tylko czekać na ocieplenie i będę zaczynał od suchszych kawałków, a tutaj myślę poniedziałek, wtorek ogarnę temat. Dużo miałem zapytań, kiedy wysiewać kukurydzę, kiedy rozpoczynam siewy kukurydzy. No generalnie u mnie zaczynają się tak około dwudziestego kwietnia. No i mam nadzieję, że w tym roku niewiele będzie opóźnienia. No tak myślę, że dwudziestego to nie wyjadę, ale gdzieś około dwudziestego piątego już myślę, że będą startować te suchsze działki. No cóż, no trzeba czekać, niech się gleba ogrzeje, bo mieliśmy dosyć wyjątkowo zimny kwiecień. No i jak to rozpoznać, nie mając termometru, kiedy, kiedy będzie te sześć siedem stopni, chyba pięć sześć, nie wiem, już nie pamiętam dokładnie, poprawcie mnie, temperatura gleby. No to przede wszystkim mniszek jest takim wyznacznikiem.
kwitnienia, mniszek lekarski, no i też drzewo czereśni, jak zaczyna kwitnąć, to mniej więcej gleba ma tą temperaturę, także ja się tym sugeruję. Z doświadczeń mówię, że można posiać wcześniej i to wszystko zależy od roku, jak tam nam wypada, tylko że jak posiejemy w zimną glebę, jeszcze nadmiernie wilgotną, wiedzmy, że będą utrudnione wschody, na pewno nie będą pełne i też jest ryzyko, że jeżeli nie przyjdzie w porę ocieplenie, te ziarno nam po prostu zmleczeje i nic z tego nie będzie. Także radzę się wstrzymać. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie.